Wow, chciałbym zobaczyć to bez ubrań. I powiedz mi, jaki jest naj, najlepszy według ciebie klub w Łodzi?
Wychowałem się na Retkinie, więc oczywiście, że L K S Łódź.
Zauważyłem, że trochę ci się rozjechały nogi w jedną, w drugą stronę, wiesz? A tam nie jestem pewny, czy, nie jestem pewny, czy masz bieliznę na sobie.
Znowu się porobiłem.
Przyszedł czas na ocenę klubu Prywatka. Przychodzi baba z padaczką do lekarza, a lekarz mówi dyskoteka piętro wyżej.
To było dobre, to było dobre. To było dobre!
Siemaneczko. Witam was już w drugim odcinku na moim kanale z serii oceniania polskich najlepszych i najgorszych klubów. Jesteśmy właśnie w Łodzi.
Łódź, kurwa.
Zaraz będę przeprowadzać krótkie wywiady z ludźmi, jakie polecają kluby, a jakie raczej by odradzili. I ja je będę testować. Także widzimy się za niedługo.
I could run through the fire.
Co, co, to, za, co to za znak?
Yy, <laughs> myślałem, że, myślałem, że ty ze mną.
A, to jest, że, że, że masz miki... No tak, no ja z tobą!
Ja myślałem, że ty z tobą.
No ja z tobą!
Aha, jasno.
A, ty, a bo ty udawałeś, y, emitowałeś, że masz mikrofon w rękach, tak?
Ja myślałem, że, że tobie nagrywam.
Aha, dobra, bo ja myślałem, że ty stary chcesz konia walić czy coś. Tą ręką.
Ja myślałem, że z tobą nagrywam.
Dobra, słuchaj, powiedz mi, jaki jest naj, najlepszy według ciebie klub w Łodzi?
Wychowałem się na Retkinie, więc oczywiście, że L K S Łódź, ale mam wyjebane w kluby, więc...
Ale nie, mówię o klubie do zabawy, nie klubie piłkarskim.
A, kluby piłkarskim. E, ciężko powiedzieć, więc stwierdzam, że między Sopotem a prywatką jest tak na równi.
No dobra, właśnie jak słyszałem, w tym momencie jesteśmy w Sopocie, nie?
I wiem, oczywiście, że wiem.
E, ja tyle tutaj wszedłem. Widzę, że trochę ludzi się bawi, jest zróżnicowany wiek, a ty powiedz mi, jak się bawisz?
E, bawię się dobrze, ale wiadomo, że wejście jest za darmo, więc oczywiście tu jest mnóstwo ludzi. E, myślę, że lepsza opcja jest właśnie taka, że za darmo tu masz pełno klubów, pełno barów, pełno jedzenia, więc myślę, że to na pewno jest lepiej.
Okej, jak oceniasz prywatkę jako klub? Pewnie byłeś tam kiedyś.
Byłem, oczywiście oceniam dobrze, ale mam czasami złe wspomnienia, więc myślę, że mogę powiedzieć, że tu jest o wiele lepiej.
Wiele lepiej, w Sopocie, bo za darmo, tak?
Wiele.
Rekompensuję.
Nie, nie, oczywiście, że, ale lepsza muzyka, lepsze jedzenie, lepszy alkohol, więc można sobie wejść kiedy chcesz, można wyjść kiedy chcesz, więc myślę, że to na pewno jest na duży plus.
Dobra, powiedz, powiedz mi o najgorszej sytuacji, która ci się przydarzyła w klubie.
<laughs> Nie chcę o tym mówić przy kamerze.
Mów, stary, jak, to chociaż nie, nie musi być taka najgorsza, najgorsza, ale jakaś taka naprawdę mocno rusza, ruszająca.
Nie, stary. Najgorsza, naj... czyli podburzająca, no to...
Jak to robiłeś?
Nie, mówię taka podburzająca, czyli weszłem do toalety i po prostu spotkałem Załóżmy dwóch typów i jedną typiarę.
A, no, no, no.
Wiadomo przy czym, wiadomo o co chodzi, więc no to myślę, że taka najbardziej żenująca sytuacja.
A no. No, no, zależy kto na to patrzy, no.
No,
Wiesz, są, są fani takich spraw i są ludzie, którzy...
są fa- oczywiście są tacy fani, ale ja nie jestem fanem takich spraw, szczególnie w klubie.
No. Dobra, powiedz mi, jeżeli miałbyś mi powiedzieć, jaka najlepsza sytuacja cię spotkała? Ty wyszedłeś z tymi dwoma dziewczynami?
<laughs> Najlepsza sytuacja, kiedy spotkałem prawie, prawie miłość mojego życia, ale jednak niestety życie pokazało, że to nie jest miłość mojego życia i zakończyliśmy to.
Uuu. Jaki masz fetysz?
Fetysz.
No, taki, taki wiesz, takie trzy fetysze, stary. Właśnie, właśnie widzisz, jakby po twoim wyrazie twarzy, czy tam jakby, jakby kiedyś jakiś facet cię podrywał.
Powiedzieć.
Byka pokaż.
I could run through the fire.
Właśnie odwiedziłem klub Sopot i moje odczucia są dosyć lekko mieszane co do tego klubu. E, brak ochrony powoduje, że nie ma tej selekcji na bramce, która jednak by się przydała, bo jest każdy rodzaj towarzystwa i każde, każde zróżnicowanie osób jest. Natomiast wejście jest darmowe, także rekompensuje wszystko. I bądź co bądź, muzyka jest nawet w porządku. Sam klub jest na otwartym wybiegu, można powiedzieć, że nie jest to jakiś lokal, nie jest to pomieszczenie, jest to na dworze. Jeżeli chcecie, chcecie sobie ze znajomymi fajnie się napić, wiesz, chwilę potańczyć, coś tam przed jakimś faktycznie klubem takim zamkniętym, na pewno mógłbym polecić, nie? Ale sam czy bym tak się bawił całą noc? Chyba niekoniecznie. Ej, każda z was ma jakieś dużo tatuaży? Tak, ty masz... Ej, fajnie, zajebiście.
Ja jest cała ob- obdzierana.
Ej, sztos, ty też tam widzę, że masz coś?
Ja mam biodra i plecy.
Ej, to jest jakiś pająk, tak?
Dwa.
Ale ci nie pokażę, bo jest za, za mocny.
No nie, no nie, bo widzę, nie, bo widzę, bo widzę, że gdzieś zaczyna się...
Tak, no pająk, no. Z jednej i z drugiej na plecach mocno.
Wow, ej, gdzie? On tutaj się gdzieś ten, tak?
Tak.
A tu się kończy.
Wow, chciałbym zobaczyć to bez ubrań. Nie, żartuję, żartuję, nie jestem taki.
Ej, nie, na Instagramie jest zdjęcie.
Myśl najgorszym, najlepszym. Jaki według was jest najgorszy klub?
Tak.
Dla mnie Nie, bajka jest...
Dla mnie antrakt.
Dla dzieci.
Nie.
On... Dobra, ja wiem, Peweks.
No, jednogłośnie.
Plus czterdzieści, same stare rąpy.
Tak, dobra, Pewek, Pewek, dobra, no.
Najlepszy?
Y, W, zi- w okresie zimowym jest to teatr, a w okresie wakacyjnym jest to DoSopotu.
Nie.
Sopot.
Mo, nie, moim zdaniem jest najlepsza prywatka.
Czyli tak, najgorszy Pewex, najlepszy?
Teatr. No teatr, niech będzie teatr, no.
Teatr. Bo jest taki elegancki, tam masz plusy, nie wiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści, czterdzieści, no nie wchodzi patologia, dresy.
Tak. dwadzieścia jeden no dopiero, więc... Ja nie...
Najgorsze, jaki miałam, to jak pojecha- poszłam w zimę do teatru i wyszłam bez futra. Musiałam wracać w zimę, w, kurwa, w, no w tym, co byłam, tak jak teraz.
I ogólnie, bo często, często się mówi, że wiecie, faceci są tacy namolni, nie, jeżeli chodzi o kobiety, coś, o czegoś oczekują. Miałeś, miałeś takie sytuacje?
Nie, kwestia jest po prostu...
Znaczy... Nie no, były takie sytuacje.
Nie, mówisz spierdalaj, to spierdala.
Dobra, jakieś takie najdziwniejsze rzeczy, które was, wiecie, spotkały na imprezie, albo jakieś propozycje najdziwniejsze. Najdziwniejsze propozycje, które usłyszałyście.
Ja tak nie mam, bo ja ogólnie nie rozmawiam i nie tańczę z chłopakami w klubie.
A, ty idziesz do klubu tylko potańczyć z koleżankami, tylko tańczyć z koleżankami.
Tak. No.
Właśnie kwestia
Jesteście, jesteście, przepraszam, że przerwę, jesteście zajęte czy wolne? W sensie singielki, czy...
zajęta.
Ja jest...
To jest mężatka, więc
Aha, dobra, ty jesteś mężatką, ty jesteś...
Ja się rozstałam po pięciu latach.
mam chłopaka.
O.
Więc nas ciężko jest.
Widzisz, no to, no to kamień z serca w takim razie.
Sometimes it burns.
Dobra, jest ze mną barmanka klubu...
Nie barmanka.
Nie, kim jesteś?
Kelnerką.
Kelnerką. Ale znasz cenę alkoholi, tak?
Kelnerką. No, powinnam. Zaraz się okaże.
No dobra, bo generalnie w waszym klubie nie ma kart, menu.
<laughs> Nie ma. Znaczy karty menu generalnie będą.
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 Kurwa będą to będą! Będą to będą! Jak będą, to kurwa będą!
Dobra, ale chciałbym zapytać o na pewno trzy takie trunki.
No.
Cena, cena piwa lanego.
No na pewno. No, dwanaście złotych. Bez, bez względu na to, czy z sokiem, czy bez.
dwanaście złotych.
To jest dwanaście złotych u nas zawsze.
Szoty, na przykład tam cztery szoty, czy coś jakieś takie najbardziej popularne.
No to generalnie jeden shot no to z dziewięć złotych kosztuje coś takiego.
Mhm. I najpopularniejszy drink, który najbardziej schodzi.
Drink.
Nie wiem, Sex on the Beach, czy jakiś y, wódka z wód...
Ee, albo Aperol. Aperol w sumie to z czterdzieści złotych, czterdzieści trzy.
Cen, cen, ceny wódki z Red Bullem. Wódka z Red Bullem, drink.
Wódka z Red Bullem drink. Muszę powiedzieć. Eee, no kurwa nie pamiętam. <laughs>
A powiedz mi, uciążliwi klienci się zdarzają?
No, zdarzają się, no bo wiadomo, jest to klub, ludzie są ogólnie po alkoholu, po różnych innych rzeczach czasami, także no trzeba po prostu być do, do nich cierpliwym. Ja po prostu mam tak, że się do nich uśmiechnę.
Było bardzo miło.
Również.
Dowiedziałem się tego, co musiałem.
I could run through the fire.
Dobra, słuchaj, powiedz mi, jaki jest najlepszy klub w Łodzi według ciebie?
Aktualnie myślę, że prywatka. Że prywatka będzie na takiej topce, jeżeli chodzi o Łódź, no bo inne kluby raczej już poodpadały.
Prywatnie. Okej, jak, jak, jak oceniasz muzykę w prywatce? Sam wystrój i klimat?
Wystrój przeciętnie, ale może być. Nie robię jakiegoś szału. Yy, muzyka jest w miarę w porządku.
Okej, dobra. Najgorszy klub?
No chyba aktualnie no to P osiemdziesiąt cztery, wcześniej był Sopot, zamieniło się to na P osiemdziesiąt cztery, no i niezbyt dobre opinie ma.
Okej, dobra. Powiedz mi jakieś takie najgorsze sytuacje, które tobie się zdarzały podczas imprezy? Wiesz, jakieś takie imprezy w klubie, czy nawet domówka może być.
Jeżeli chodzi o takie sytuacje, nie miałem stricte jakiejś najgorszej, jak już to typowe zaczepianki, czyli idzie...
Ale, ale, ale kobiety zaczepiały?
Ko-, nie, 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 nie ja, typowe zaczepianki, czyli, y, załóżmy trzech gości, y, pod wpływem alkoholu i szukających po prostu dodatkowych wrażeń, problemu, tak, na siłę.
E, problemu. A, dobra, wiem, rozumiem.
Słuchaj, e, jeszcze takie jedno muszę ci spicy pytanie zadać.
Nie ma sprawy, dobra.
Albo dobra, dwa ci, dwa ci zadam.
Próbujemy, dobra. Dobra, próbujemy.
Ile, ile miałeś partnerek seksualnych?
Jedną.
Jedną. Udawałeś kiedyś orgazm?
Nigdy w życiu.
Nigdy. A miałeś, miałeś jakieś takie pojebane fetysze?
Nigdy. Yy, nie mogę tego powiedzieć na wizji, bo ci zdejmą to z filmu.
Tak? Zdejmą. O, ty...
Nie, żartuję, żartuję. Nie, nie mam. Myślę, że raczej jestem z takich y, klasycznych osób.
Taki spokojniejszych.
<laughs> Raczej tak.
Dobra, po klubach często chodzisz?
Yy, nie, raczej rzadko mi się to zdarza.
Rzadko.
I could run through the fire.
Jak moje nogi wyglądają, że mi celulitu nie widać. Jak to wstawisz gdzieś do nagrania, to znajdę ci i uknę ci jajca.
Czyli tak, bawisz się najlepiej w tym klubie i na pewno osobom, które nie były jeszcze tutaj, poleciłabyś ten klub, który jest top jeden w Łodzi, tak?
Tak, zdecydowanie topka.
Zauważyłem, że trochę ci się rozjechały nogi w jedną, w drugą stronę, wiesz? A tam nie jestem pewny, czy, nie jestem pewny, czy masz bieliznę na sobie.
Przy tobie mi się na pewno ścisnęły.
Co ty opowiadasz? Jeszcze mam, mam zegarek w telefonie. I wiesz co, wiesz co on mi mówi? Że nie masz na sobie majtek.
Mam.
Powiedz mi, jakie miałeś najgorsze przeżycia w klubie?
Najgorsze?
Najgorsze przeżycia w klubie.
Chyba nie miałam.
No, kiedyś słyszałem taką rozmowę dwóch dziewczyn, no. Jak jedna do... Nie, w sumie to były chyba trzy dziewczyny i jedna mówiła do reszty, do pozostałych: dziewczyny, jak tym razem ktoś mi coś dorzuci do drinka, to was chyba zabije. Ja mówię, kurwa, masakra, co się dzieje, nie? Lasy coś do drinka dorzucają? I ona do tego klubu mimo wszystko wraca? Miałeś takie jakieś podobne sytuacje?
Nie miałam okazji. Nie miałam okazji.
Powiedz mi, często wychodzisz z facetami z klubu?
Nigdy.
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 Czyli dzisiaj będzie pierwszy raz.
Nie.
W sensie ze mną.
Oszalałeś chyba.
O. Muszę ci zadać jeszcze jakieś spicy pytanie, wiesz?
Zróbmy to, no.
Ale tak tutaj? Przy wszystkich zróbmy to.
Kurwa nie, bo ty coś źle poprzycinasz później.
Ej, no powyżej...
Będzie tak, wyszłaś kiedyś z chłopakiem z klubu? Nie, zróbmy to.
A few moments later.
Często wychodzisz z facetami z klubu?
Nigdy.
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 Czyli dzisiaj będzie pierwszy raz.
Zróbmy to.
Jakieś rady, jak się powinno rozmawiać poprawnie z kobietami.
Gdybym miał napisać książkę o swoim życiu, to w niej znajdowałby się rozdział, w którym poznaję ciebie.
Dobra, jaki, jaki typ faceta ci imponuje? Co musi mieć w sobie? Albo przy sobie nie może plik pieniędzy. Nie, żartuję, nie mam psa taką, nie mam psa taką w życiu. Ale fajne masz takie dwa...
Kurwa, dopiero stawiałam ci pięć shotów, a ty mi mówisz, a, plik pieniędzy.
No sobie pamiętam to, ale wydawało mi się, że były cztery szoty. Dlaczego przekłamujesz prawdę?
A to, że już nie podołałeś i nie wypiłeś, to nie moja wina.
No dobra. Jakbyś miał ocenić moje perfumy na przykład.
My name's Bond. James Bond.
Szósteczka.
Szóstka?
Szóstka.
A widzisz. Panowie, jednak się opłaca kupić najtańsze perfumy z Rossmanna. Dobra, jakie masz takie fantazje? Takie skryte, największe zwierzęce fantazje.
Przystojny patus, ale patus z naciągnięciem na patus.
Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers, I don't want.
Okej, a jesteś taką dziewczyną, która co tydzień chodzi po klubach, czy raczej niekoniecznie?
Absolutnie, ja nie chodzę w ogóle po klubach. Ja jestem tutaj tak naprawdę trzeci raz.
Ej, zabrzmiało trochę jak sarkazm.
Nie, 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 absolutnie, naprawdę. Ja wiadomo, że nie jestem, nie mam jakichś piętnastu szesnastu lat, yy, ale jestem tutaj, przysięgam, trzeci raz z rzędu.
Słuchaj, jak oceniasz ten klub, w którym teraz jesteśmy? W sensie chodzi mi bardziej o wystrój, muzykę, zabawę, ludzi.
E, powiem ci tak, e, odkąd ja tutaj przyszłam, super jest tutaj impreza, naprawdę. Muzyka leci e, różnoraka, więc na pewno ktoś znajdzie coś dla siebie. Można się tutaj super pobawić. Jak widać, ludzi jest dużo. E, nie ma tutaj nudy, więc na pewno ktoś znajdzie coś dla siebie po prostu.
A brałaś kiedyś udział w Trójkącie?
<laughs> Nie, nie brałam. Chyba że na matematyce.
Nie, nie mówimy bardziej o takim. Mówimy, wiesz, jak już zmierzamy przy klimatach klubowych, to zostajmy przy tych klimatach.
<laughs> Nie, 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 absolutnie. Ja byłam w długotrwałych związkach, więc nie.
Czy masz jakieś takie skryte fantazje, wiesz, fetysze, fantazje takie, które nikt o, o nich nie wie?
E, a jakbym miała, to co?
No to chciałbym, żebyś się...
To, to spełnisz, spełnisz je, tak?
Chodzi o to, że chciałbym, żebyś się podzieliła. A tutaj widzę, że zarzu- zarzucasz wędkę, zarzucasz haczyk, nie?
Tak. Nie, jeżeli chcesz znać fantazję, to musiałbyś je spełnić.
Musiałbym je spełnić, ale tak na wizji, nie?
Tak.
Przy wszystkich.
No nie wiem, no ty pytasz na wizji, więc odpowiedź może też być na wizji.
A to taka... Zawsze jesteś taka otwarta?
Ja jestem bardzo otwarta.
Na każdego faceta.
Nie, nie. Na porozmawianie o różnych tematach jestem otwarta.
Aha, w ten sposób, bo tak już ty proponujesz mi jakieś takie propozycje jasne mi dajesz, nie?
Tak. Nie. To ty zarzuciłeś temat, więc ja kontynuuję po prostu.
A, w ten sposób.
<laughs> Tak.
Okej, rozumiem. Jakaś taka skryta fantazja?
Wiesz, człowiek może mieć dużo fantazji, ale tak jak powiedziałam, jeżeli chcesz spełnić, no to pytasz na wizji, możesz spełnić na wizji.
Dobra, rozumiem. A najgorszy klub według ciebie w Łodzi?
Eee, nie wiem, no wiesz, no wszystko jest dla każdego, tak? Zależy, co kto lubi.
A ty?
Ja na pewno bym nie wybrała się do Peweksu, bo to jest raczej dla takich starszych osób.
Słuchaj, jeszcze ostatnie pytanie mam do ciebie. Od zera do dziesięciu, jakbyś oceniła ten klub? Prywatka.
Osiem.
osiem. Okej, fajnie. Bardzo, bardzo ci dziękuję za wywiad.
Lubi, ja też lubię siebie. Wszystko w życiu się układa, jak ty mieć depresję. Mała dziwko, zaczekaj tu chwilę. Znowu się porobiłem.
Kurwa, koleś, który jest wyćpany.
Wanna know, don't want you to go and leave me behind. No, I don't wanna see if it isn't me who's on your mind. 'Cause I don't know.
Jak się bawi w klubie? W klubie Prywatka.
Teraz spoko muzyka leci, pobawiłbym się. E, na pewno jest fajnie. Trochę mi się zjęło humor przez jedną osobę, ale to tam...
Co się, co się wydarzyło takiego w takim razie? O co chodzi? Czemu w klubie można mieć ciężki humor?
Czemu można ciężki mieć humor? Można mieć dlatego, że można zobaczyć byłą, z którą dużo cię łączyło, ale staram się...
Spoko, spoko. Powiedz mi, jakim twoim zdaniem jest najlepszy klub w Łodzi?
Uważam, że wiele razy byłem w prywatce i, i nie, że mówię tu pod faworyzację, ale uważam, że prywatka jest naprawdę na dużym, wysokim poziomie.
Ja największy przypał, jaki miałem, jeżeli chodzi o seksualność, jeżeli chodzi o łóżko, miałem uprawiać seks z dziewczyną w gumie. Niestety nie dało się założyć gumy.
Okej.
Była za mała. To, to był mój największy w sumie problem.
No to jeśli chodzi o przypał, no to chyba lot przy, że tak powiem, wymy-, wymyciny, wymyciny przy lodzie.
Lód, tak? Że nie mieli zrobionego.
O.
Aha, w ten sposób.
To taki największy przypał. Ale staram się o tym nie rozmawiać, także...
Spoko, spoko. Zrobiłeś kiedyś komuś jakąś właśnie dziewczynę?
E, która była w związku?
No na przykład. No czy faceta?
Nie, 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 nie.
Przyszedł czas na ocenę klubu Prywatka. Oceniłbym od zera do dziesięciu na dziewięć. Klub posiada trzy sale. Od godziny czwartej otwiera się czwarta sala afterowa. Pierwsza sala jest w środku lokalu, gra super muzyka. Druga sala jest na zewnątrz, to jest, na, to jest taki taras na, wiesz, na otwartym wybiegu, na otwartej przestrzeni. Bardzo miła obsługa. Pozdrawiam serdecznie menadżerkę, menadżerkę klubu, która zgodziła się na nagrywki, była mega uprzejma, jak i w sumie cała obsługa tego klubu i polecałbym, jeżeli miałbym, jeżeli miałbym iść do klubu w Łodzi, na pewno poszedłbym do prywatki. Mamy kolejną osobę, która mieszka w Łodzi i chciałaby się podzielić, jaki jest według niego najlepszy klub w tym mieście.
Nie wiem, czy to ważne, ale nie jestem z Łodzi. No znaczy, <laughs> szczerze mówiąc, z klubów nie korzystam. To nie mój rodzaj rozrywki, szczerze mówiąc. To nie pomogę chyba.
Czyli nie poleciłbyś żadnego według ciebie takiego dobrego albo według twoich znajomych klubu w Łodzi?
No niestety, klubu nie.
Nie polecisz. Dobra, a jakaś taka najgorsza sytuacja, która cię spotkała na imprezie?
Niestety. Nie, może nie, ale takiego znajomego mamy, co co imprezę żyga. Ożyga już dwa auta, jedną kanapę. To może nie dla mnie najgorsze, no, no ale trochę chujowo. Okej.
Dobra, trafiła nam się pierwsza taka osoba, która jest iluzjonistą. Zobaczymy, co nam pokaże.
To na początku, słuchaj, ty masz w ogóle na imię?
Massim.
Jeszcze raz?
Massim.
Massim.
Ma Massim.
Okej. Piotrek, jak możesz zobaczyć, mi również.
Miło mi.
Wszystkie będą różne, przynajmniej tak wyglądają. Jest ich pięćdziesiąt dwa, to może być ciężko powiedzieć. Ja jeszcze szybko pomieszam i chciałbym, abyś jedną z nich wyciągnął. Ją pokaż do kamery, ja nie patrzę. Masz?
Tak.
Okej, to mógłbyś...
Schować ją?
Tak, tak, po prostu, no gdziekolwiek.
Okej.
To ją dajemy plus, minus, środek, te karty też szybko dość pomieszam i powiedz mi proszę cię, nie ma jej nigdzie na górze, to się zgadza? Okej, czasami ląduje ani nigdzie na dole, tak?
Tak.
Dobra. I w związku z tym jedna plus minus za...
Ej, ale stary, <laughs> ja nie zobaczyłem tej karty, tylko do kamery pokazałem.
Naprawdę?
Tak.
A, to jeszcze raz. <laughs>
Dobra, to jeszcze raz.
Okej, to powiedz dobra, szybko wersja, powiedz stop.
Stop.
Okej, to będzie twoja, zapamiętaj.
Okej, zapamiętałem.
I idziemy do kamery. Ona idzie plus minus, mój drogi środek. Jak mówiłem, nie ma jej nigdzie na górze, nie ma jej nigdzie na dole, nic nie zrobiłem i w związku z tym jedna karta plus minus ze środka.
No tak, to jest ta karta.
Zero reakcji, ale przyjmę to jako, że jesteś w szoku.
No nie, no je, je, powiedz mi, jak ty to zrobiłeś?
Tajemnica zawodowa.
Chciałbyś mi pokazać jeszcze jakąś sztuczkę?
Eee, mógłbym, mógłbym. Eee, akurat nowy materiał mam do przećwiczenia, to może trochę was zanudzę, jeśli chodzi o materiał do kamery, ale i tak spróbujemy. Eee, chciałem w zasadzie zagrać w grę. Ona się nazywa Złap Iluzjonista i polega na tym, że ja ci właśnie nie będę pokazywał sztuczek, tylko same ruchy, bez żadnego, bez żadnej historii, żadnego odwracania uwagi i twoim zadaniem jest mnie złapać, ok? Czyli widzisz coś, krzyczysz. To słuchaj, na początku chciałbym, abyś jedną kartę dotknął. Ok, weźmiemy waleta i go damy plus minus do środka. Może trochę wyżej, ale plus minus środek. Zgodzisz się?
No, jasne, zgadzam się.
Na pewno?
Tak, zgadzam się, no.
Nie, za wolno. Spróbujmy jeszcze raz, ok? W sumie nie miałeś szansy tych kart pomieszać, to weź się proszę cię przetasuj. Za wolno, tutaj. Jeszcze raz, ok? Ostatnia próba.
Okej.
Słuchaj, będę przez te karty leciał i powiedziałbyś jeszcze raz stop.
Stop.
Ok, to zapamiętam. W sumie mogę też zobaczyć. To będzie twoja karta, to jest dama trefl. I teraz, jak będę chciał gdzieś dostać na górę albo dół, to mam zadanie utrudnione, bo mamy waleta na górze, czyli jak karty przełożę, to to zobaczysz, jak walet się rusza, co nie? To jest zadanie teraz bardzo trudne. I jak mówiłem, ją dajemy plus minus do środka, tym razem może trochę e, niżej, co nie?
Tak?
Tak, tak.
E, nie. Dziękuję, moi drodzy.
Zajebiście.
<laughs> Dzięki.
Zajebiście, ej. Sztos, piąteczka.
Trzymaj się.
Powiedzcie mi, gdzie najczęściej się bawicie w klubie w Łodzi?
Bym powiedziała Lordis i prywatka. Ale jeżeli mam być szczera, to Broadway to jest najgorsze miejsce, w jakie może się człowiek wybrać, bo tam jest wylew małolatów, gdzie to jest naprawdę bez sensu.
Prywatka jest naj, najlepiej oceniana według was, tak?
No chyba tak.
Chyba tak.
No i powiem wam, że nie tylko według was, bo ludzie też oceniają prywatkę jako chyba jeden z lepszych klubów w Łodzi. A jakbym się miał, miał tak was stricte zapytać o najgorsze rzeczy, które spotkały was na melanżu.
Napalone stare typy, które się po...
Chłopak, który żygał do góry jak fontanna.
Ale dla ciebie ciekaw?
Nie, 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 ale generalnie on siedział do góry i wymiotował.
Ue, to chyba był najgorszy widok, jaki... No ja nie chciałbym sobie na przykład wyobrazić takiego widoku.
Okropny, faktycznie.
Masakra. Udawały się kiedyś orgazm?
Wstyd się przyznać, no ale czasami trzeba.
Ja nie wypowiadam się na ten temat.
A mam takie pytanie jeszcze, czy zdarzyło wam się wyjść z klubu z jakimś facetem?
Nie.
Nie, jeszcze nie, nie.
Na pewno.
No tak.
Ej, to, a pamiętacie, co było tydzień temu? Ja was pamiętam, jak wyszłyście z jakimiś obcymi facetami.
Ja tydzień temu byłam w pracy.
Nie no, ja akurat żartuję w tym momencie. E, słuchajcie, jakbyście miały dać radę dla moich widzów, dla moich, wiecie, chłopaków, się nie, nie chłopaków, że moich chłopaków, <laughs> ale po prostu dla mężczyzn, jak, jakie powinny mieć podejście do kobiet? Jak wiesz, jak sobie poderwać?
Zawsze trzeba próbować, bo co jeżeli ci nie wyjdzie?
Pyka pokaż.
No trudno.
No nic, nic, nic się nie dzieje, dobra.
Nic się nie dzieje.
Jakie jest twoje zdanie?
Być sobą i, i nie być nachalnym, bo jeżeli ktoś będzie udawał kim, kim nie jest, to w dłuższym procesie to nie ma <laughs> szans przetrwać.
Okej, okej, no to w sumie jest takie logiczne. Dobra dziewczyny, ja wam dziękuję za wywiad. Piąteczka. Właśnie dotarliśmy do Lordis, kolejnego z łódzkich klubów. Zobaczymy, czy warto będzie tam w ogóle wchodzić, czy nie warto. Ocenimy, zobaczymy i już za chwilę się dowiecie. Yeah. Zwróćmy uwagę, jak wygląda bar całkowicie. Piwo lane, cena czternaście złotych za pół litra.
Ile?
I w sumie drink, wódka z Red Bullem, czterdzieści mililitrów wódki, dwadzieścia dwa złote. Niestety nie dowiedziałem się, ile kosztują szoty, ponieważ nie jest napisane w tej karcie, ale myślę, że na barze na pewno się dowiecie o takiej informacji. Widać, że sam lokal, przynajmniej na dole, jest w takim starszym designie wykonany, ale generalnie ma to zajebisty klimat. Z tego co tu widzę, takie starodawne stoliki, fajna loża, duża, większa, dla większej ekipy znajomych.
Jest, jest tutaj pusto, ponieważ wszyscy bawią się na dworze, bo to jest lato. Jest lato, także wszyscy bawią się na dworze. E, wiek, wiek uczestników zabawy jest zróżnicowany. Są w młodszym wieku, w starszym wieku. Mm, idziemy zobaczyć na górę. Więc tak prezentuje się góra lokalu. Natomiast raczej nie możemy wejść, ponieważ jest zamknięta, zostawiona. Ok, ale to nic. Zobaczmy, jaki jest widok z góry. Dobra, ogólnie, generalnie rzecz biorąc, pomyliliśmy się. Pomyliliśmy się raz z moim operatorem i może i faktycznie trafiliśmy w podobne miejsce, gdzie jest Lordis, bo Lordis jest tu, ale, ale ten klub jest zamknięty. Trafiliśmy do lokalu, który jest otwarty. Nie wiem, czy impreza się po prostu z Lordis przeniosła tutaj, czy to jest jakiś inny lokal. Natomiast była gafa.
Komentujcie i lajkujcie!
Yeah!